Dzień dobry, witam Was serdecznie. Chciałbym Was zachęcić, abyście jesienią, czy nawet już zbliżającą się powoli, powoli zimą, nie zapominali o tym, żeby zrobić sobie znowu kompost. Ja odkąd zacząłem tutaj kompostować w tych skrzyniach takich zrobionych z palet, to robiłem jeden kompost rocznie. Miałem na początku jedną komorę, teraz mam 4 i kompostowałem tak na zimno bardziej. Miałem tego kompostu, no raz w roku miałem go po prostu, tak? Teraz opracowałem sobie, widzę, pewną metodę, znaczy wyszła sama z siebie, że będę miał tego kompostu 8 metrów sześciennych mniej więcej. No może trochę mniej, bo to się wszystko ubija. Powiedzmy tam z 6 czy 7 metrów kompostu rocznie z dwóch dostaw, czyli raz 4 te kompostowniki, drugi raz 4. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak fajnie prosperuje kompost z bardzo takich, można powiedzieć, zdrewniałych, mało azotowych materiałów. Jak on się tutaj robi na gorąco, lepiej nawet niż w sezonie. Myślę, że kwestią tutaj dużą jest wilgoć, dużo wilgoci, która sama z siebie weszła do kompostownika przez deszcz, przez to, że zbieram różne liście czy trawę, która jest wilgotna. Mam czas zwykle na to od rana. Już jest słońce bardzo nisko, drzewa tutaj sąsiednich działek nam zasłaniają naszą działkę i nie wyparowuje ta woda tak szybko. I myślę, że ta woda jest tutaj kluczowym zjawiskiem, ale również troszeczkę obornika. Moi drodzy, ja Wam zaraz pokażę, co ja tu dorzucam, ale nie wiem, czy tu jeszcze ogarnia to. Jeszcze 3 dni temu miałem pełną tę komorę kompostownika i te tak zasypane troszeczkę. Zacząłem dosypywać różnych materiałów, no i stwierdziłem, że może przerzucę ten kompost do tych, zrobię sobie tu pusto. Dzisiaj 3 dni później robię trochę inaczej, odwrotnie, żeby pomieszać różne materiały. Staram się ile mogę jeszcze na koniec sezonu. Nie mam niestety termometru do kompostu, muszę sobie skombinować, żeby to badać. Ale zobaczcie, co się dzieje. Nie ma jakichś strasznych mrozów, jest tam koło 2 stopni teraz rano. Wystarczy, że to tutaj troszeczkę podniosę i o, już leci para. Para leci nie dlatego, że się coś spala niesamowicie i utlenia, tylko po prostu jest wilgoć, a kompost robi się ciepły z bardzo takich zdrewniałych, węglowych materiałów. Jedyne, co ja tutaj się staram dorzucić takiego azotowego, to trochę obornika. Resztki obornika owczego dorzuciłem, resztki obornika końskiego. Teraz jechałem gdzieś po polu takim I zobaczyłem, że leży taka mała kubka trawy, prawdopodobnie obornika też, bo to jest w takiej formie, że nie wiem nawet jak to ocenić. Wygląda raczej na przekompostowaną trawę samą, ale tfu, coś mi do buzi wleciało. Zdaje się, że jest tu jeszcze jakiś tam obornik, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie ktoś to wyrzucił, no to ja sobie wziąłem do kilku wiadereczek i dorzucam to do siebie. To są małe ilości. Ja się zastanawiałem nad tym, żeby kupić obornik i kupić zrębki i różne inne rzeczy w jedną wielką dostawą. Już pal licho tam, że się obawiam trochę tych antybiotyków z niepewnych źródeł pochodzenia tego obornika czy jakichś sterydów. Mówię, trudno, raz, nie zawsze przekompostuję, to może nie będzie tak źle. No ale okazało się, że to wszystko kosztuje, bo nikt mi 2 czy 3 ton nie przywiezie tak po prostu, żeby było, że tak powiem, no opłacałoby mi się to. Moja przyczepka mała, a samochody wożą po 20 ton minimum, najbardziej to 30-40. Nie mam kiedy też tego zagospodarować, bo teraz będę bardzo intensywnie dom budował. Więc co mogę, to pojechałem po troszeczkę obornika, czy właśnie tutaj coś znalazłem. Przywożę z domu, Agnieszka na balkonie trochę uprawiała jakieś warzywka, zioła. To przywożę to, co tam miała. To jest nasza ziemia kompostowa, plus chyba jakaś była jeszcze stara taka ze sklepu, kupiona, pomieszana. To też to wszystko po prostu dosypuję, dorzucam i zaczął mi się, moi drodzy, robić samoczynnie kompost na gorąco, właśnie przede wszystkim dzięki tej wilgoci. I co jest istotne, mamy około 0 stopni w nocy, na minusie, w dzień kilka stopni, a w kompoście jest tak gorąco, że jak ja tutaj przyłożę rękę, to normalnie można by się było tym ogrzewać. To zaczęło pracować na gorąco. Ja Wam nie będę tutaj dzisiaj mówił o różnicach między kompostem na zimno czy na ciepło, bo to wymaga osobnego filmu. I też bywa tak, że niektórzy przekonują tak, no, że ten jest lepszy, tamten jest gorszy. Ja myślę, że po prostu jest inaczej robiony, ale teraz ten kompost robi się na ciepło i dobrze, że się robi na ciepło, dlatego że jest właśnie zimno, a on jeszcze pracuje. Zaraz Wam pokażę, jak tutaj popylają dżownice, bardzo zadowolone. Wystarczy to cyk odłożyć i już dżdżownicę widać. Więc proszę się nie bać też, bo ktoś pytał, czy można przerzucać, jak jest tyle czy tyle stopni w ciągu dnia, czy to nie wystygnie. Moi drodzy, może być nawet za gorące. Jeżeli macie termometr i jest już powyżej 65 stopni, 70, to już się robi za gorąco, więc wypada to zlać wodą albo też przerzucić, pomieszać jeszcze z czymś. I to zacznie znowu pracować, znowu zacznie się rozgrzewać, a jeżeli nie chcecie tracić tak bardzo tej temperatury, to tak jak ja. Przerzucicie i od razu przykryć to jakimiś liśćmi, trawą skoszoną, słomą, czy co tam macie zrobić, izolację. Nie bójcie się o dżdżownice. Dżdżownice, nawet jakby było na minusie, to tutaj siedzą w takiej, o, zobaczcie, temperaturze, że po prostu im jest tutaj bardzo ciepło. I one sobie dadzą radę. One szybciutko, dosłownie potrzebują 2-3 minuty, żeby być znowu w środku tej pryzmy. I jeszcze jak przykryjecie, nic im się wielkiego nie stanie, nawet gdybyśmy na mrozie to przerzucali. Kompost na gorąco ma też takie cechy dobre, że jak widzicie tutaj może rosną już kolejne, to chyba słonecznik jest. Nasionka wykiełkowały i raz, że jak jest taka wyższa temperatura, to one po prostu się tutaj rozłożą zamiast wykiełkować, a nawet jeżeli o, zostaną, zaczynają rosnąć pędy kłącza, perzu czy inne rzeczy, jak zaczynają rosnąć, wystarczy je właśnie poprzerzucać, temperatura znowu wejdzie wyższa, one się po prostu zniszczą, no, biodegradują. To jest też taka zaleta właśnie na przykład kompostu na gorąco w przeciwieństwie do kompostu takiego robionego na zimno, gdzie to raczej nie występuje. Ja raczej robię kompost na zimno, tak ogólnie, z braku czasu na takie dbanie o kompost na gorąco, ale on mi się teraz zrobił samoczynnie tutaj, dlatego że dużo materii dorzuciłem. Dlatego Was zachęcam serdecznie do tego, żebyście jeszcze właśnie poszli do ogrodu i zobaczycie sobie, co ja tu dorzucam. Zobaczycie, że to jest naprawdę bardzo taki mało odżywczy materiał i ten kompost raczej nie będzie taki mega, mega, wiecie, zasobny w składniki pokarmowe, ale ważne, że to się wszystko przerabia, że to dalej pracuje, że zaraz mamy grudzień, a to dalej pracuje i po prostu życie tutaj tętni. Te dżdżownice mają dużo większe szanse też na przeżycie, jeżeli macie na przykład dżdżownice kalifornijskie, które wymagają cieplejszego środowiska niż te nasze, bardziej wytrwałe, to one będą się dobrze czuły w tym, nawet jak będziecie całą zimę o ten kompost dbali i go robili. Dlatego Was do tego serdecznie zachęcam, bo samo to życie glebowe, te bakterie, grzyby, pleśnie tutaj sobie pracują. Jak zostawimy i wszystko nam przemrozi, nie będziemy tu nic robić albo będziemy mieli puste te kompostowniki, no to jest po prostu gorzej. Już Wam pokazuję, co dorzucam. Zobaczcie, że to naprawdę są totalne jakieś odpadki, a nie, że to są materiały, które ja bym chciał. Tutaj mamy wapno budowlane akurat, ale ja go rzadko dorzucam. Teraz dorzuciłem troszeczkę dolomitu, ale bardzo mało. Tak, tylko tam garstkę na jeden kompostownik, troszkę dla odkwaszenia, troszkę dla dodania też tego wapna i magnezu. To niby tam szybciej utlenia ten azot, ale z drugiej strony łatwiej się niby kompost Przerabia, różne zdania są na temat wapna. Ja to budowlane wykorzystuję bardzo rzadko, no na przykład biorę sobie coś takiego i na jeden kompostownik taką garstkę wrzucam, więc to jeszcze przez lata będę tutaj wykorzystywał, żeby po prostu zbyt dużo tego nie rzucać, bo ono jest takie bardziej agresywne, że tak powiem, może nawet zabijać różne organizmy, więc staram się tego nie dorzucać za dużo. A tutaj o, tu jest ten dolomit, no widzicie, tyle go wysypałem, tyle co widać tu to białe, tak? To na cały kompostownik poszła dosłownie garstka. Na 3 komory poszła szklanka taka 200 ml, więc nie ma tego dużo. Jak możecie zauważyć, jest tu nawet mech, bo mi się zebrał po prostu razem z liśćmi. Liście, igiełki, o, jakieś tam ze starej sosny, znaczy starej, no to co tam opadło. Jakieś patyki, nie patyki, odpadki jedzeniowe oczywiście wszędzie, ale raczej takie wszystko, takie nie wiadomo co, trochę skoszonej trawy. To co mam tutaj, stwierdziłem, że ja jestem jakby zwolennikiem tego, że tutaj się zostawia wszystko na glebie i nie zgarnia, ale ponieważ nie mam zewnętrznego na razie jakiegoś źródła do zbierania różnych nawozów, to troszkę tych liści zgrabiłem, nie za dużo, ale trochę zgrabiłem. Niech się tutaj tworzą połączenia różnych chociażby grzybów na całej działce, nie tylko w grządkach. Tutaj oczywiście jest tego dużo więcej, żeby przykryć, tak wyściółkować, ale tutaj troszeczkę zebrałem. Tu trawa była skoszona już dawno, ale jeszcze leżała taka właśnie nieprzerobiona do końca, więc troszeczkę pozgrabiałem tych liści, tych igiełek, tej trawy już takiej lekko podsuszonej, ale jeszcze nie przerobionej i to dorzuciłem. Tu jak widzicie goły placek po oborniku owczym, ale ja miałem go raptem może nie wiem, dwie takie szufle do śniegu. To jak do rzucania na kilka komór kompostownika to nie jest to dużo. Tutaj mamy resztki były obornika końskiego, również już wykorzystałem, niech on tu sam nie leży. Oborniki bardzo dobrze wpływają na kompost. Nie, że za dużo bierzemy go, ale one dodają tego azotu, dzięki temu mamy ten rozkład i bakterie różne są tam zaszczepione, także to bardzo dobrze działa. A zobaczcie, tutaj mam taką zrębkę, którą przywieźli mi państwo tacy, co się zajmują wycinkami. To była zrębka mega zdrewniała, no po prostu gałęzie same, bez liści i to takie suche. I to leży u nas już prawdopodobnie chyba ze 2 lata to tutaj leży taka góra i nic się z nią właściwie nie dzieje. Jak się ją tu rozkopie w środku, to cały czas mamy tam gałęzie i to wszystko. To się w ogóle nie rozkłada, nie ma tutaj praktycznie azotu, także jest z tym wielki problem, żeby to się rozłożyło, ale dorzucam. Nawet widzicie, takie wielkie kawały są, bo to jest taka gruba zrębka. O.
Ale dorzucam, bo nawet jeżeli mi się to nie rozłoży od razu, to ja sobie później to przerzucę przy przerzucaniu kompostu, jak biorę do ogrodu, to na przykład jak rzucam pod krzewy, to mi to nie przeszkadza już, ale jeżeli rzucam gdzieś tam na grządki z warzywami, to po prostu wezmę sobie, to wyrzucę te kawałki większe z powrotem do kolejnej komory kompostownika, którą dalej będziemy przerabiać. I tak samo tutaj mam jeszcze, o, tu miałem takie jakieś tam, takie właśnie kawałki gałęzi jakiejś innej zrębki, jakieś tam takie, widzicie, hasioki mi porosły różne. To po prostu wziąłem to tutaj stąd i dorzuciłem. Za chwilę znów dorzucę. Tu miałem trocinę, też taką totalnie zdrewniałą trocinkę, znaczy no tak, jak trocinkę, <laughs> nie bez części zielonych. Jeszcze widać ją, ona to była różne, były między innymi brzozowa. To są wszystko takie materiały bardzo jałowe i tutaj właściwie nic poza tym. Zobaczcie, jak liście, jak trawa, jak ta zrębka, te igiełki, dosłownie jakieś końcówki obornika. Nie mam nawet żadnych gnojówek, żeby tutaj jeszcze wlać, bo jeszcze niedawno miałem, ale już nie mam. Więc wszystko taka próchnica tu się zaczęła wytwarzać. O, widzicie, takie brązowe. To jest, no to o, jak widać, być może to jest po prostu z drzewa, tak? To spróchniałe drewno, robi się taka próchnica, to tutaj staram się też to dorzucać i byłem przekonany, że to w ogóle nie będzie pracowało, że to jest wszystko takie mega zdrewniałe, węglowe, tego azotu bardzo mało. Okazuje się, że pracuje pięknie, rozgrzewa się, dżdżownice tutaj już wam pokazuję, żeby udowodnić, że im jest tu dobrze. Są dżdżownice jak najbardziej. To dopiero zostało przerzucone, więc o, nawet nie muszę przerzucać, bo tutaj już widać chociażby jedną, jeszcze się nie schowała. Tutaj o, kolejna, jeszcze się nie schowała, jak przerzucałem przed chwilą. No, nie proszę się nie spodziewać, że tutaj nas zaatakują, że będzie ich nie wiadomo jaka ilość, bo to dopiero zostało przerzucone, ale myślę, że coś tam się znajdzie. O, proszę, tu już jedna idzie, druga tu, nie wiem, czy wy to widzicie, ale to one są takie małe tutaj, te dżdżownice. Aha, czasami jeszcze dodaję tektury. Tutaj kolejne organizmy rozkładające nam kompost. O, kolejna tutaj dżdżownica. To nie są jakieś zatrważające ilości, żebyście nie myśleli, że ja tutaj ruszę tym i po prostu zaraz same dżdżownice zostaną, ale jak widać pracują. Wystarczająca jest ich ilość. O, tutaj się trochę ich więcej. O, przepraszam, bo ta kamera nie zbiera ostrości z takiego bliska. Może inny kadr ustawię.
O, takie troszeczkę jedyne zbliżenie, jakie mogę zrobić, ale muszę pokazywać niestety z daleka, bo ona nie łapie ostrości. Proszę, tu dżdżownice, tu kolejne, są takie małe, bo tu się namnożyły. Mówię, czasami dodaję jeszcze odpadki takie kartonowe tam po jajkach. Tu jaka zasuwa, zobaczcie, jak zapierdziela w środek gleby, żeby już tam sobie iść do ciepłego, jak tu poczuła zimne. Oczywiście to nie tylko to pracuje, ale też inne organizmy. I nie wiem, czy to dobrze widać, ale no paruje, tak? Paruje, czyli pracuje po prostu na gorąco. O. Trzeba to też czasem kontrolować, dobrze mieć taki termometr, zmierzyć, bo jak będzie temperatura zbyt wysoka, to możemy rzeczywiście niektóre organizmy zabić, popalić to wszystko, tak? Ale tutaj to o, bez rękawiczki przy dosłownie 1 stopniu na zewnątrz jest ciepło, naprawdę ciepło. Ja ostatnio jak tutaj przerzucałem ten kompost, to w koszulce to robiłem, bo nie mogłem, za gorąco było. Także dzisiaj to tak szybciutko na zachętę tylko, żeby was przekonać do tego, że warto jeszcze tym kompostem się zająć, bo ja myślę, że na wiosnę on będzie już do wykorzystania. Co prawda zapowiadają już, jak ale tam z tą pogodą, to wiecie co prognoza, to większe bzdury. Natomiast mam nadzieję, że przerobi się to do wiosny, pomimo że może zaraz przyjść jakiś mróz, bo pięknie sobie to pracuje. Przy takim dbaniu o kompost na gorąco robiony, to tak naprawdę potrzebujemy nawet czasami miesiąc tylko, żeby to się przerobiło porządnie, w zależności jak to właśnie o to zadba, jaką metodę, że tak powiem, przybierze. Ale na jesień mamy dosyć sporo odpadków, a jeszcze tam czasami coś z ogrodu przyniosłem. Jak trzeba było usunąć z grządek, no to trochę takich roślin, chociaż wagowo to bardzo niewiele w stosunku do tej całej zrębki, do tego wszystkiego, co tutaj no jest takie rzeczywiście zdrewniałe. Więc dużo nie było tego, no ale tam czasami coś przyniosę. Takie mam myśli, wiecie, kołowate, bo nie wiem, na które pytania odpowiadać. Czasem się pytacie, czy ziemię można dosypywać też do kompostu. O, tutaj bardzo dużo, zobaczcie, wykiełkowało. I to prawdopodobnie by sobie rosło jeszcze przez jakiś czas, potem by to może mróz ściął, ale jak ja to tak przerzucę, to się nie dość, że łamie, to do tego zaraz temperatura, czy ta zimna z wierzchu, czy wysoka raczej, która panuje w środku, zaraz to rozłoży. Pytacie się, czy ziemię można dorzucać, niektórzy mówią, że to niedobrze. Ja dorzucam, teraz już nie dorzucam specjalnie ziemi, mam tam jej jeszcze nadmiar, ale zdarza mi się, że jak po prostu chwasty zbieram, to z ziemią też, tak? Z tymi korzeniami, z ziemią często i trochę się do tego dodaje tego piasku. To nie ma nic złego w tym, o ile materii organicznej jest dużo więcej niż samego piasku czy gliny, to wtedy to nie tworzy żadnego większego problemu. Ja sobie troszeczkę poprzerzucam. Oczywiście pójdę, jak już zobaczyłem, że to znowu pięknie pracuje, to pójdę po grabie. Troszeczkę sobie znowu zgrabię gdzieś tam jakieś liści i po prostu będę wykorzystywał do przykrycia zaraz to. Nie muszę podlewać, bo dzisiaj ma padać i do tego jest to wszystko mokre, ale o to trzeba zadbać. Na wiosnę będzie świeży kompościk. Od wiosny zacznie się znowu tam jakieś koszenia, nie wiadomo co, to znowu się coś dorzuci i będzie też na jesień kompost. Bardzo fajnie, że taki system można przybrać, że będziemy mieli 2 razy w roku dostawę nawozu, a nie tylko raz. Co prawda ja wolę nawozić na jesień, bo po prostu na wiosnę ma się dużo różnej roboty. A teraz jak się dobrze nawiezie i przykryje ściółką, to na wiosnę ruszamy na przykład z krzewami czy z drzewami bez żadnych prac tak tego typu. Nie trzeba się bawić. Nawet na grządkach też już mam prawie wszystkie tam nawiezione, że tak powiem. I osłonięte ściółką. I po prostu na wiosnę zaczynamy pracę. Dobrze jest nawieźć na jesień, lepiej nawet niż na wiosnę, bo to już się zdąży przegryźć ładnie z tą ziemią, już to wszystko razem pracuje, już zaczynają się, jeżeli nie przekopujemy tego później, tylko w takiej bardziej no dig, jakby to modnie mówią, metodzie pracujemy, to będziemy mieli po prostu już zawiązywanie się pewnych koneksji też tam w glebie takich grzybowych chociażby, ale na wiosnę też czasami dobrze mieć kompost, bo na przykład ja dużo na wiosnę sadzę różnych rzeczy, dlatego zachęcam Was. Zobaczcie, jest już druga połowa, już końcówka praktycznie zaraz listopada, a ja jeszcze sobie tutaj poprzerzucam, jeszcze to pracuję i widzę, jak z dnia na dzień, jak przerzucałem 3 dni temu, to to było wszystko jeszcze takie mocno zdrewniałe, sztywne i takie jeszcze, wiecie, no nie powiem, że żywotne, ale <laughs> po prostu ciężkie do przerzucania. A teraz już się zrobiło takie bardziej miękkie, podatne na przerzucenie. Myślę, że jeszcze ze 2-3 tygodnie i po prostu będzie gotowy kompost pod krzewy czy drzewa, a pod warzywa trochę dłużej będzie trzeba poczekać albo sobie przesiać. Tyle, moi drodzy. Chciałem wam tylko pokazać, że jest zimno i z materiałów zdrewniałych mało też żyznych, bo co innego jest taki liść suchy, który opadł sam, a co innego jak Po prostu zetniemy jakieś drzewo, przytniemy latem na przykład, czy się złamie i wykorzystujemy. Mamy ten liść pełen soków, zielony jest. Co innego jest zrębka taka, która jest zdrewniała, stara, sucha, a co innego świeża z sokami. To wszystko zupełnie inaczej pracuje. Świeża zrębka potrafi sama kompostować. Jak sobie jakąś brzozę na przykład przerobimy na zrębkę, czy jakiś krzew liściasty, czy nawet iglasty, mamy tego dużo, tego soku w środku, to się przerabia ładnie. A jak mamy takie zdrewniałe materiały, no to zwykle musimy na to rzucić jeszcze jakieś inne azotowe, jak na przykład obornik. Natomiast tutaj wystarczyła niewielka ilość tych azotowych materiałów, ale trochę wody, wilgoci więcej i już to nawet ładniej pracuje niż latem, kiedy było po prostu ciepło, ale wilgoci może troszeczkę brakowało w tym kompostowniku. Dlatego jeżeli chcecie przykrywać, to jest też pytanie częste, czy przykrywać kompost. Można sobie zrobić taką otwieraną klapę, na przykład z 4 deseczek i tutaj przykryć tylko agrowłókniną. Może jeszcze taki krzyżyk zrobić, żeby się nie zapadało. Agrowłókniną najlepiej. Może być czarna, może być biała, w zależności o co nam tam chodzi. Teraz może być czarna, bo więcej promieni słonecznych będzie ściągać. Latem znowu to nie za dobrze, bo po prostu szybciej się nagrzewa i odparowuje ten kompost. Ale chodzi o to, żeby nie przykrywać szczelnie, bo to nie Anglia, żeby się bronić przed deszczem, tylko właśnie żeby nam ten deszcz przez tę agrowłókninę przeszedł, żeby powietrze krążyło, żeby był tlen i żeby ograniczyło trochę parowanie. To wtedy rzeczywiście kompost będzie się przerabiał po prostu szybciej. A to, czy chcecie przerabiać na zimno, czy na ciepło, to jak macie ochotę, to dajcie znać, to jeszcze się zrobi film, ale już w przyszłym sezonie na ten temat, na temat wad i zalet, które dla jednych będą zaletami, dla innych może wadami. Ja nie lubię mówić, że taka metoda jest dobra, a taka jest zła, że któraś jest lepsza, bo to jest różnie. Zależy od tego, jaki chcemy efekt uzyskać. Tyle. Chciałem się tak trochę pochwalić, jak to mi się tutaj z takich materiałów udało jeszcze wytworzyć temperaturę, jak tu pięknie dżdżownice pracują w środku, nie chowają się gdzieś tam pół metra w głąb jeszcze pomimo zimna, tylko pracują dosłownie pod powierzchnią, 5 centymetrów wystarczy ruszyć na wierzchu i one już tutaj są. Znaczy się, że jest im ciepło, że jest im dobrze tutaj i cieszę się, że to jeszcze wszystko pracuje. Dopóki będę miał czas i siłę, to będę to tutaj jeszcze uzupełniał, przerzucał i już. I do tego Was też zachęcam. Dziękuję ślicznie. Dajcie sygnał jeszcze może, co tam jeszcze w tej chwili można podorzucać do kompostu, to może jeszcze mi coś do głowy przyjdzie, jeszcze coś dorzucę, albo sami się między sobą wymienicie trochę wiedzą. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.